Po prostu ciśnie. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku zakładania coiloversów do M5. Dzisiaj zajmiemy się tyłem. Jest piękna pogoda w sobotę. Wczoraj było eleganckie 20 stopni Celsjusza, dzisiaj mamy niecałe 5. Zajebiście jest. Pogoda bardzo sprzyja na wszelakie manewry na zewnątrz. Wjeżdżamy teraz do warsztatu, ustawiamy furkę i zabieramy się za tył. Mam nadzieję, że to nie będzie jakaś duża misja.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Po ciulu jak zawsze, ale jak już powiedziałem, więc prawdopodobnie to będzie duża misja. Chłopaki są tutaj ze mną, będą działać na 30 w międzyczasie, a ja podziałam sobie na M-pionie. Mam nadzieję, że podoba wam się nowy format, co robię z właśnie coiloversów, że jest timelapse cały czas tego, co robię, tylko wtedy, kiedy coś ważniejszego albo mówię, no to wtedy jest dopiero normalnie w czasie rzeczywistym. I dzisiaj będziemy kontynuować dalej to samo. Okay, pod bramę podjechałem, otwieram bramę i wjeżdżam. BMW! To 1,6 na nalocie? 1,4 w gazie! Ale zanim zaczniemy robotę, pierw trzeba się najeść. Parę kiełbasek standardowo i chleb czosnkowy, żeby mieć siłę do pracy. Fura już podniesiona, a z tyłu prawdopodobnie akcja będzie wyglądać tak, że musimy odkręcić tą śrubę od szaka, odpiąć ten sensor i chyba wykręcić tamtą śrubę od tego kontrolarma. A to chuj. Trzeba rozebrać tylne siedzenia i tylną półkę, żeby dostać się do góry szaka.
Więc muszę wyciągnąć całe siedzenia z tyłu. No i przy okazji muszę się zająć tym likiem tutaj, bo jak widać stoi mi tu woda. Bo się wylewa stąd i to mi gnije ten boczek cały. Więc muszę to ściągnąć i zaizolować tę barierę, co tutaj jest. Bo mi cieknie woda i stoi. Już nawet do lakieru się już nawet widać wjebała. Gdzie? Tutaj o. Komora jest śmieszna. Się chyba wszystko dźwiga. Mamy głośniki wyciągnięte. Tutaj mamy szaka, trzy śrubki z góry. Tego kondonka mogę ściągnąć. O, ładnie to wszystko wygląda w sumie. Mamy trzy trzynastki. I przy okazji, jak już tu jestem, sobie wymienię głośniki od razu. Mam nowe. Są jeszcze oryginalne, trzeba zmienić. Nie będę musiał przód tak samo głośników rozebrać, żeby powymieniać, czyli przy okazji parę więcej napraw muszę zrobić, czyli muszę ściągnąć przednie drzwi, te drzwi muszę rozebrać i tu głośniki nowe zakładamy jeszcze ekstra. Więc ja teraz przysiadam tutaj do tej roboty i będziemy kombinować, jak to będziemy wyciągać. Czy może po prostu to odkręcę z tej strony, a tu też odkręcę z tej strony i będzie łatwiej? Zaraz zobaczymy.
Nowy szaczek już przygotowany, mniej więcej wstępnie ustawiony. Była przejebana misja, żeby to wyciągnąć. Odkręciłem ten control arm i całe nadkole wyjebałem. Więc on szedł tutaj na dół, w tamtą stronę i go tak wykręciliśmy wokół tego control armu. No i tutaj trzeba to na dół wszystko robić, ale mam nadzieję, że tego nie będzie takiego przejebanej misji, bo prawdopodobnie on się zmieści sobie. Zmieści się chyba bez żadnego problemu, bo jest krótszy, o wiele krótszy jest. Będzie git. Teraz już przynajmniej wiem, czemu mi tak dupą bujało śmiesznie. No i wylane szaki nie pomagały. Pomalowaliśmy kawałek fendera na ten mój niebieski. No zajebiście wygląda, moim zdaniem. A tu jest Daytona Violet. Nawet spoko to wygląda. BMA będzie zajebiście wyglądać tym niebieskim. Dobrze w chuj będzie wyglądać na pewno. Pierdolę, <clears throat> z tyłu zawieszenie to jest jakaś męczarnia normalnie. Porażka. <sighs> Urwał mi się sway bar link przy okazji i tak go chciałem wymienić. Teraz nie mogę założyć, bo jest za duży. Koło ogólnie poszło w pizdu do góry. Więc prawdopodobnie trzeba będzie to obniżyć wszystko jeszcze. Czy podwyżyć znaczy się. Czy będę musiał to odkręcić, troszkę niżej dać. Nawet sway bar linka nie założę. Na razie się przenoszę na drugą stronę. Później będziemy się zastanawiać. W kurwę czasu to zajęło.
Musiałem trochę go podnieść, bo jednak miałem ustawione na maksa na dół, więc jest troszkę wyżej, gdzieś o tyle wyżej teraz. Zobaczymy, jak to będzie siedzieć. Zakładam koła, obniżam. Zobaczymy, czy znowu przeholowałem, czy nie. I pomierzyłem sobie z tyłu, a nie, w sumie nie, mam pomierzone z tyłu. Jest mniej więcej 61 centymetrów od dołu felgi do fendera. Więc zobaczymy, ile teraz będzie. I tak samo jak się zmieni też tył. Bo na razie mam nadzieję, że nie będzie wyglądał tak. <laughs> Dobra, BMA obniżona. Tak trochę siedzi. Jeszcze pasowałoby z centymetr moim zdaniem tył do góry i przód wyrównać do tyłu, żeby było idealnie dla mnie. A bo ona będzie, wtedy tutaj będzie elegancko. Już tu żadnego spacera już nie dołożę. Ale mniej więcej tył będę na pewno musiał coś tutaj dołożyć, bo to jest kurwa makabra. Tył to jeszcze by uszedł, ewentualnie jakąś piąteczkę może zarzucić. A to chyba z dziesiątkę przynajmniej trzeba będzie wrzucić. Także całe auto rozjebane w drobny mak, a będę musiał chwilę tak pojeździć tą regulację. Muszę sobie to jeszcze ustawić wszystko. Zajęło mi to całą prawie sobotę. Od godziny pierwszej do godziny 6. Jebania z tyłem jest o wiele, wiele więcej dla mnie. Chłopaki tutaj spawają BC do E30. Niestety nie do mojej. Beka jest taka, że trzeba je spawać, nie tak jak normalne aucie, jak ja zakładałem. Tylko trzeba je tutaj ładnie nasunąć. No takie te tubki uciąć, upierdolić i zaspawać ładnie. Trzeba dosunąć jeszcze. I będziemy spawać BC. A tu w międzyczasie jest komora robiona. Pan Paweł napierdala.
Napierdala.
Komorę będziemy malować, bo czarna. Oczywiście bez wyciągania motora, bo tak lepiej. Czy lepiej, łatwiej w sumie. Na sezon trzeba BMW przygotować. I dobrze będzie. A ja się zabieram teraz za swoje, bo tylko stoję i marudzę. Ogólnie pierwsze wrażenia z zmiany zawieszenia z oryginalnego na STANCE, to wiadomo, pierwsze, że czuć, że auto jest bardziej takie sztywne, bardziej żwawe. Jak teraz dajesz gazu, to nie, że cię wygina tak, <laughs> stawia dęba, jak mu dupniesz, to po prostu jedzie, po prostu ciśnie do przodu. Się nawet nie zastanawia. I tak powinno być, w końcu to jest M5, nie? A nie jakieś gówno. <laughs> Także to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli macie jakieś pytania lub pomysły na jakie filmy mogę nagrać lub coś w tym stylu, co byście chcieli wiedzieć, bardzo chętnie wysłucham waszych propozycji i z chęcią w sumie coś mogę jeszcze ekstra nagrać. Ponieważ jest teraz taki okres, co się zbytnio dużo nic nie dzieje. Jest wiele innych planów i opcji, co mogę robić, więc tak staram się coś nie coś ponagrywać. Trochę mi schodzi z montowaniem dużo tego, bo najczęściej to nagrywam na 3-4 razy. Nawet czasem jest przerwy po tydzień, dwa, więc temu takie są zawiechy z filmami.
Ale no nic, nic się nie dzieje. Także dzięki za uwagę, trzymajcie się. Oczywiście pas nie oddaję, każdy 39, ale to nic. Kiedyś pójdą do renowacji w każdym razie. Więc dzięki za oglądanie jeszcze raz. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.